Lubisz smaczne i zdrowe gotowanie? Kuchnia BEKO F S M sześćdziesiąt siedem trzysta dwadzieścia G X S to rozwiązanie, które Cię zachwyci. Ten model został wyposażony w nowoczesną płytę ceramiczną oraz drzwi z pełnego szkła, które dzięki temu, że nie posiadają śrub i żadnych załamań, w szybki i łatwy sposób wyczyścisz. Kiedy pieczesz, ma dla Ciebie znaczenie równe wypieczenie? Wystarczy, że włączysz termoobieg, a on rozprowadzi równomiernie ciepłe powietrze i sprawi, że Twoje danie będzie idealnie upieczone. Goście będą już niebawem, a Ty chcesz upiec kilka dań jednocześnie? Innowacyjny program pieczenia trzy D pozwoli Ci na optymalne pieczenie i wyśmienite efekty smakowe. Jeśli marzysz jednak o chrupiącej skórce i delikatnym środku, to rozwiązaniem dla Ciebie będzie funkcja grilla, która dodatkowo zachowa wszystkie najważniejsze wartości odżywcze Twoich potraw. Kuchnia BEKO F S M sześćdziesiąt siedem trzysta dwadzieścia G X S to rozwiązanie dla smakoszy lubiących nowoczesne sposoby gotowania.